Cześć, witajcie serdecznie. Opowiem Wam dzisiaj o takiej oto pięknej włóczce firmy Yarnspiration. Nazywa się ona Caron x Pantone i tak oto wygląda. Można ją zakupić w takim oto warkoczu. Są one różnokolorowe, zawierają 5 kulek różnego koloru lub cały warkocz w jednakowym kolorze. Tak wyglądają one po wyciągnięciu z warkocza. Także jedyne, co mogę Wam polecić, to po prostu, żeby się lepiej pracowało, zwinąć każdy kolor w kulkę, bo tak to ta włóczka będzie się bardzo nam plątała. Nie mamy tutaj w takiej kulce żadnego łączenia na włóczce, przynajmniej ja jeszcze spośród kilku warkoczy, które używałam, nie spotkałam się z czymś takim, także to jest bardzo duży plus tej włóczki, aczkolwiek są dosyć one małe. Cena takiego warkocza, ja ją zakupiłam w sklepie The Range, wynosiła 5 funtów, aczkolwiek widziałam, że na promocji też można ją wyhaczyć nawet i za 1,5 funta, także na promocji jest świetna cena, aczkolwiek przy normalnej, jeśli chodzi o wydajność tej włóczki do ceny, to wydaje mi się troszeczkę spora. Mamy w motku 100 gram na cały warkocz, z czego 116 metrów, czyli w przeliczeniu na jeden kolor to jest 20 gram i 24 metry raptem. Dlatego moim zdaniem, jak za tą cenę, idealna jest do wykonywania właśnie różnego rodzaju małych projektów, jak czapki, rękawiczki. Inaczej, jeśli planujemy jakiś większy projekt, to po prostu będzie nas to dużo kosztowało. Co my tutaj mamy? Włóczka ma grubość 5. Sugerowane druty to szóstka i szydełko to również szóstka. I ja właśnie na takim robiłam. Myślę, że to szydełko jest jak najbardziej odpowiednie.
Do prania w pralce, ewentualnie też ręcznie. Do krochmalenia raczej nie nadaje się w ogóle. Skład to 60% akryl, 20% nylon i 20% merino włóczka, także dosyć fajny i przede wszystkim jest mega, mega mięciutka, więc jeśli zależy Wam na przyjemnych doznaniach przy noszeniu tych rzeczy, to naprawdę jest rewelacyjna. Więc tak jak mówiłam, wykonać można z tego różnego rodzaju małe lub duże projekty. Ja wykonałam osobiście kilka rzeczy, między innymi taki oto komplet, czapkę i opaskę dla brata i bratowej, z której byli bardzo zadowoleni. Tutaj firma, proszę bardzo, podaje nam przykłady, co możemy na przykład z tego zrobić, a więcej i to darmowych wzorów możemy znaleźć na stronie producenta. Włóczka nie mechaci się praktycznie prawie w ogóle. Praca z nitką mogę powiedzieć, że jest na średnia. Nitki, tutaj pokażę Wam na przykładzie takiej oto małej próbki. Nitki są splecione dosyć luźno, także istnieje możliwość, że możemy sobie na przykład zahaczyć o słupek sąsiedni albo pominąć którąś z nitek, a jest ich tutaj dosyć sporo, także przy pracy z tą włóczką musimy troszeczkę uważać. Jest ona dosyć śliska i przez to jedyny taki minus jak dla mnie tej włóczki przy łączeniu kolorów to była moja obawa, czy jak zawiążę supełek, to czy ten supełek się po prostu nie rozwiąże. Aczkolwiek przy pracach szydełkowych, które wykonałam, po zawiązaniu supełka i dobrym wpleceniu włóczki w ścieg, przy użytkowaniu nic się z nią nie robiło. Taka oto próbka. Ja niebawem wrzucę też dla Was filmik, jak właśnie z tej właśnie włóczki wykonać bardzo prosty i dosyć szybki moim zdaniem komin. To już będzie niebawem. Producent również Ma w swoich zasobach na YouTubie wszelkiego rodzaju wzory i nawet mają pokazane właśnie, jak rozplątać właśnie te oto motki. Także z własnego doświadczenia mogę Wam serdecznie polecić tą włóczkę. Najlepiej szukajcie dostępnych promocji, jeśli takowe jeszcze będą, ponieważ wiem, że w pewnym momencie ta włóczka znikła ze sklepu. Ale wiem, że również widziałam ją bodajże na Etsy, z tym, że była dużo droższa. Mam nadzieję, że będziecie miały przyjemność z nią popracować, czego Wam serdecznie życzę. Także zapraszam Was za jakiś czas na tutorial odnośnie kominu. I cóż, życzę miłego dnia. Pa!